Proszę Państwa, piłkarski spektakl, podczas którego nasze oczy cieszyć będzie kolejne dziewięćdziesiąt minut piłkarskich popisów, już niebawem się rozpocznie. Obyśmy dostali dobry... Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. P S V Eindhoven zmierzy się z... Uwaga, wychodzi sam na sam. Wciąż jest groźnie. Dobrze teraz zatrzymał strzał. Głęboko w pole karne zagrywa. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Jak teraz rozwiąże tę sytuację? Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Wyręczył teraz bramkarza. Co za interwencja! Próbuje teraz szczęścia. No w końcu bramka! Udało im się. Mamy pierwszego gola. No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
No, patrząc na ich grę, to było do przewidzenia. Widzieliśmy, jak budują presję i na powtórce widać, jak ta presja zmieniła się w bramkę.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Niklas Füllkrug. Sabitzer. I oto z piłką Julian Brandt. Uderzył tak mocno, jak niecelnie.
Może następnym razem, choć szkoda tej okazji.
Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze.
Serginho Dest. De Jong. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Kibice żądają strzału i nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Sabitzer. Ładnie przeszedł rywala, co teraz? Ale to by było tyle. Naprawdę dobra organizacja gry defensywnej. Nieudana interwencja, piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. Panu Bogu w okno, ale za to z jaką mocą? Zupełnie niepotrzebnie. To sama końcówka, przed nami minuta doliczonego czasu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. No i po ataku zagrożenie minęło. Marcel Sabitzer. Hummels. Schlotterbeck. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania.
This is the message for Owen Kennedy. Owen, happy birthday from your friend Jonathan Fish.
Strata i muszą teraz uważać.
De Jong. I gracze B V B mają piłkę. Teraz Malen. I strzela! Świetnie teraz to zablokował. No i zobaczymy nowego zawodnika na murawie. Daleko dogrywa w pole karne. Wybija piłkę z dala od bramki. Szansa! Będzie remis! Ależ teraz szkoda! A jednak trochę za wysoko, strzał niecelny. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Brandt. Niklas Füllkrug.
Mamy teraz kwadrans wyraźnej przewagi Borussii. Dortmundczycy cisną rywali. Teraz tylko pytanie, czy tę przewagę w środku pola będą w stanie wykorzystać? Do wyrównania potrzebują.
De Jong! Piłka wciąż w grze po tej interwencji. No, można to było rozegrać zdecydowanie lepiej.
Borussia broni się skutecznie. Piękna to była interwencja. Wciąż jeszcze mają nadzieję na wyrównanie. Gdyby to weszło, byłoby pozamiatane.
Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem musiał... Teraz jest niepilnowany! A i doskonała obrona w kluczowym momencie meczu.
Dokładnie, zostało już mało czasu do końca, więc każda bramka jest na wagę złota.
Centra w pole karne. W ostatniej chwili to wybicie z linii bramkowej.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch.
Zobaczymy rezerwowego Borussii Dortmund na murawie. Przejęli, muszą jak najszybciej wyjaśnić sytuację. Hirving Lozano przy piłce.
Mamy uderzenie. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Głęboko w pole karne zagrywa. Niestety zepsute to rozegranie koncertowo. Uderza na bramkę. Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem. I tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie
Pierwszy mecz fazy